Halo, dzień dobry, jakiś typ jeszcze jeden. Chcesz, bo go dodałem do znań. Mam go dodawać, czy nie? Znowu, nie, on ma więcej pucharów, czyli nabieracie 15 lajków i dodaję go do znaj. Czyli nie bądźcie susami i stawcie like. Nie no, sorry, no zawsze muszę żartować o susach. <laughs> Kit jest OP. Wiecie, co jeden typ robił na dodatkowych lekcjach po matmie? On mówił głowy. Mówił kurde. Szalał po prostu. A jeszcze kiedy szukałem jedną swoją rękawiczkę, to on powiedział: o, to ten Artiom, to gówno starego dziada, który umrze za 2 lata. Nawet się rymowało. A to bum, bum. Janet. Janet! Granat! Bara, bara. Nie no, zdechnij, babo. Dancik. Denis. Jamakowicz. Kartochlu. Nieważne. Po prostu mówimy po rosyjsku, się, bo zapomniałam, że nagrywałem no. Czasu nie jest tak, od razu mówię. Zdechnij, babo. <laughs> Masz, babo. On w ogóle ulta nie może zrobić. No, zdechnij, babo, ty Frenku, ty głupi Fren. Fran Bam. Dan! On zaraz strzeli gola nam. Dwa. Ja zapomniałam, że u nas jest ten. Jak go tam? Emz. U nich jest i u nas S. Na S, na S, na S, na S, na mordzie napis. Nieważne. No, no, nieważne. Ale debil. No, no co? Poddaję. Zdechnij, babo. Bla. Dawaj, dobrze. Wygraliśmy. Nawaliłem 6 osób. Zwycięska pasa. Zwycięska pasa, no.
Kolejny level Brawl Passu. I co tam jest, bo zapomniałem. Sturdrup. Fajnie, Sturdrup. Otwieram go nosem. Jeden. Raz. Jeden, dwa, trzy. Jak zaraz wypadnie lepsze czym jak zaraz wypadnie epic albo coś lepsze, czym bardzo rzadki, <laughs> chociaż epic, na wideo, to będzie dobrze. Jak teraz wypadnie na wideo legendarny Stardrop, ja mogę umrzeć, bo legendarny Stardrop u mnie nie jest tak często, ale jest. Proszę, proszę, proszę. Modlę się. Chociaż mityczny. Mityczny też będzie spoko. No kurde! Fajnie. A jeszcze to jedna rzecz mnie jest głupia na koncie. Ja mam kita na największych pucharkach. No nie, mam Bula, Broka, Rosę, Dynamike'a, Tika, 8-bitowca, Rico, Penny, Carl, Gus, Pam, Bibi, B, Nani, Griff, Grom, Gale, Gay, Colette, Belle, Ash, Lola, o, a nie, Lola nie, Mandy, Tara, Jean, Kiełek, Byron, Lou, Buzz, Kieł, Otis, Gray, RT, Doge, Spike, Kruk, Cordelius. To są wszystkie zadymiarze, które u mnie są na moim podstawowym. Ja mam na tym podstawowym więcej trochę, więcej pucharów. Ja już dawno go mam. Kogo? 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 Stary. Stary. Go? Nie, no nie, no nie. Kita, kita, kita. Umena, U, W, Mena, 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 U, dupę, U, dupę, dupę.
Nie no, po prostu tak sobie wygłupiam się. Okej, kolejna wygrana runda i Star Drop. Jak mi z niego wypadnie legendarny, to ja będę tak w szoku. To mi chyba na 100% wypadnie ten. Mifik. Oj, jakiś zadymiarz. I to dobrze. Bla! Nie jestem dechu. Nie zrobiłem tak. Bla! Bla! Ja i tak mam ulta, mogę uciec na esie. Bum. No co ty, no co ty, no ho. No co ty, no ho. Każdego nawaliłam, no ho co. No co, chcę nawalać, to nawalam, co wy tam, bambiki, co wy se sikacie, piwo pijecie, czy co tam. Nie no, ja zawsze muszę tak głupio żartować, a no zaraz zdechnę. Uch. Tara co robi? Raises. It's kind of crazy. S, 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 S. Tak, Star Drop. O, pierwsze 300 pucharków. Na tym koncie. No co? Dawaj. 3, 1, oj. 3, 4. No jaja se robicie jakieś głupie żartki. No okej, spoko. O, kolejny to będzie Star Drop. Czyli otworzę Star Dropka. Nie no, lepsze, jakby co, fajnego mam skina na bo. Ho, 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 bo. Bo, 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 bo. <laughs> Nie no, zagram. Piper. Piper. <laughs> No dziada. No co? Czekam na babcię, bo tak chcę, nikogo nie ma. Nawet jak jutro mam lekcję, to nic nie znaczy. Do jakiej klasy chodzicie, jak chodzicie w ogóle do szkoły? <laughs> Jak ktoś z moich subskrybentów nie będzie chodził do szkoły, Jezusem! My, wy mentosy głupie. Jak nie chodzicie do szkoły, będziecie głuptasami. Podaj ty debi. Mamy Piper! Mamy Piper, która umiera. Nie no, nie umiera. Ta baba stara. Zabiłem go! Ez. Ja mało HP zadaję, bo nic nie mogę zrobić. Hehehe. Bum! B. Podaj ty moje wrwita rasę na China. <laughs> Nie no. No co? Dwa zabójstwa, spoko. Piper. Piper jest spoko zadymiarzem. Potwierdzcie się, bo niektórzy mówią, że Piper to jest taki gów, ale to jest dobro zadymiarz. Pam! Ja mam na normalnym koncie na niej 16 albo 17 rangę. Albo nawet 18. Na przykład ja mam 20, na Edgarze 21, na podstawowym. No. Melisa! Melisa to jest taka jakby taka rzecz jak mięta, ale trochę lepsze prawie. Pff, zabiję go na łatwiźnie. Czyli nie jestem bambikiem. Melisa, trzymaj. Ty! No, co ta Melisa robi? Ta Melisa jest taka słaba. Bum. Podaj Ż! Ż! Jest! Ż. Nie no, pamiętam ten głupi mem z Chinów, pod który każdy tańczył, ale siebie zabijał. Od razu mogę to powiedzieć. Nie no, zdechnę. Nie no, zdechnę. Nie no, zdechnę. Melisa, ty jesteś debilem? Nie no, sorry. Nie, po prostu on stoi sobie w AFK. Myślisz, że jestem starym dziadem, który sosika. Ez. Ja przepisałam się z jednym kolegą. Wysłałam mu link na kanał. Z tym Jonasz20, my jesteśmy znajomi. I ja mu wysłałam link do swojego kanału. I on, wiecie, co odpowiedział? Ty masz tak dużo filmów? Ja taki no.
Rzadki. A ja otwieram nosem i łbem. Nie no. No co? Nie, no, no. Wezmę kogoś innego, ale nie Piper. Mam na Czołgu 22. Mam na Franku 22. Jack wezmę. Jackie Papieros. Jackie Gówniaros. Nie no. Muszę się zawsze wygłupiać. O, jakie cycki mają. Akurat, nie no. Po prostu ta kole teraz to taka 18 plus zadymiarka z tym skinem. Teraz ta gra jest 18 plus, wiecie o tym? No. Ona jest 18 plus. Jesteśmy bambikami, jesteśmy bambikami. Ej, ja przekopałem sobie dziurę, gdzie ona była? Tu gdzieś. Ej, a czemu ja się nie kupię gdzieś do Chinca, tak? Po prostu dla jaj, po prostu dla jaj, po prostu dla jaj zdechnę. Zabiłem ich od razu wszystkich. XD. Tuk, tuk, Venom, Venom, Venom. Venom spod biedry. Nie no, proszę, nie banujcie mnie na YouTubie. Za to, że wygłupiam się jak debil. No co, mam prawo. Co ty, co ty, co wy powiecie, że jestem debilem? Nie no. Mam przesrane. S. Jesteśmy. Dawaj, podaj ty! Bum. Podaj! Podaj! No co? Ja już myślałam, że mamy przechlapane. Ale nie, nie mamy. Mieliśmy przechlapane. O, 10 tych już. Jaj. Dziada. Nie no, sorry, no. <laughs> Nie zawsze muszę się wygłupiać, od razu mówię. Czyli nie banujcie mnie na YouTubie. Zrobię jeszcze jedno konto. <laughs> Jak mnie zbanują na YouTubie, mnie mama zabije, bo ona go często ogląda. Czyli proszę, nie piszcie na mnie, nie dislajkujcie mnie, bo jak będę miał za dużo dislike'ów, nie będę królem YouTube'a. I no. Nie no, zaraz zdechnę, babo, ty chodź. Tak. Nawet jak nikogo nie zabiję, pan Wojtek. Dzień dobry, panu Wojtku. Ile pan ma lat? 50, nie bierzemy pana do pracy.
No, o, na tym, na powietrzu jest. Zero zabójstw. Na pewno. Zero HP zadałem, ale. No. Ja nawet poziom otwieram. A, ja kończę, elo.